Jest!
Gdzie jest?
Muszę go zabić. Takim ciałem light.
O kurwa, a to on do mnie strzelał w plecy.
Zabiłem.
Dobra. Nie żyje.
A, to ja go nie zabiłem. O, to dobrze, bo będziemy mogli jeszcze raz pójść tutaj.
Ciekawe.
Romcik Fureścik.
Rączek prysznik skaw.
No nie mogę go zabić, bo ja strzelam kurwa ze Umarł, umarł, umarł.
Umarł?
Tak.
Nie wygląda na no, nie żyje. Ja ci powiem czemu. Ja wiem dokładnie, nawet nie muszę wiedzieć. Miał granata w ręce i wybuchł i byłby
Ale on nie wybuchł ten granat.
Ale ja nie słyszałem granata
Ja stałem obok
No ja wiem,
żadnego.
ciebie.
jest zbagowany, zaraz ci powiem.
A ja stałem obok ciebie.
Jestem pewny, że wybuchł granat w ręce.
Stałem obok ciebie, Pokernik.
Szczuriko ślepy stomak, zobaczmy. RGD5 hand grenade.
Ja pierdolę.
Ja pierdolę.
Co to było? Mam jakąś amunicję do tego?
Jak w śmietniku grzebałeś, żeby to znaleźć. Sprawdzałem wcześniej, czy to maraton. Co?
Kurwa, jebane krzesło.
Ja co powiesz box?
O.
Box.
Nie, czekaj, jeszcze raz.
Box.
<laughs> Jeszcze raz.
Box.
Kurwa, jeszcze raz.
Box.
Kurwa.
Box.
No.
Box.
Nimi zajęli skurkowańcami jebanymi.
Aha, i to my.
No i to my.
Ja pierdolę.
Słyszałeś tu, że 50 wody starczy na przebiegnięcie całego Lighthouse? Znaczy Shoreline?
No może być problem, nie?
I
A wy
Pani Polacy.
ci goście
trolarzu dokonaliście niezłego na tych wakacjach.
z tą... No, a ja jeszcze z tym kolegą wtedy, co go tam poznałem, to na tym basenie odkrytym w tej Grecji było, nie, było szkolenie takie przez animatorów robione, szkolenie nurkowania, nie?
Nasrałeś do basenu.
Z maską i rurką dla seniorów.
Rurki zatkałeś seniorom. Umarliście?
Ile? 700 rubli? <clears throat> Skibli. No i tu leje się z ciebie.
No to ketchup.
Teraz się przewróci.
No, idziemy stąd. Ty, a że chcecie
O,
Oj.
sobie jeszcze...
może masz, koleżko? Uuu, salewka, fajne, fajne.
Nie żyję.
Żyje.
Co? Nie no. Ja mu w nogi. O, patrz, tu kurwa siedzi.
Gdzie? Zabiłeś go?
Pozwól, że się nim zajmę.
Nie.
Zaraz go obudzę.
Dobra, ja idę na pozycję.
O kurwa, on tu w krzaku siedzi, to jest kurwa psychol.
<laughs>
Wyłaź stamtąd.
A tam siedzi. Nie wiem.
Zabiłeś go?
Nie żyje.